Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście.
Myślisz, ilu ich tam jest? W sensie świetlików.
Trzeba mieć sporo ludzi, żeby prowadzić taką operację.
Myślisz, że tam będą ludzie w moim wieku?
Eee, nie jestem pewien.
Ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym odcinku z The Last of Us. My jeszcze zanim wejdziemy w to, to obejdźmy ten teren dookoła, ponieważ ostatnio byliśmy tylko tam przy warsztacie, ale tu też jest sporo rzeczy, może coś jeszcze znajdziemy. Jakieś itemzy, te sprawy, rower. W ogóle, właśnie! Yy, w okresie apokalipsy, nie? Czemu kurwa nie podróżowali rowerami po tych polach? Znaczy po polach, po drogach głównych. Szybciej jak na piechotę, a kurwa tego. O, tu są rzeczy. Szybciej jak na piechotę, a nie jest wcale ten. A, butelki, dobra, może być. Szybciej jak na piechotę, a nie jest wcale tak głośny.
Dawaj, skacz.
Nawet cichszy jak koń. Chyba że napierdalasz, kurwa, dzwonkiem na lewo i prawo. Dobra, idziemy.
Jo!
Tak, wiem, proszę to otworzyć.
Ej, co jest, Niku?
To chyba biegacze.
Zostań z koniem. Pójdę sprawdzić.
Jesteś pewien?
Tak, nie chcę, żeby się spłoszył. Zaraz wracam.
U góry są. Najpierw pójdziemy ich zabić, w pizdu. O kurwa, ich dużo jest. Że one chyba... Nie, jeden chodzi, dobra. Jeden chodzi, reszta śpi. Dwa chodzą, reszta śpi. Ten, co chodzi... O kurwa. Zobacz tego, co chodzi, a tu chodzi dwóch. O kurwa, spierdalaj, Joel! La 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 la.
Ustawcie się kurwa w kolejce. O kurwa, nie trafiłem!
No to by było na tyle.
Wiesz, tak sobie myślę, że chyba chciałabym zostać astronautką.
Poważnie?
Tak. Wyobraź sobie, że sam lecisz w kosmos. Bajer, co? Fajna sprawa.
Uuu. Miotacz ognia. Czego nie zauważyłem wcześniej? <laughs> Ostatnio... <laughs> Ostatnio graliśmy koopa jako Marines yy, w tym. Karteczka. <clears throat> Eee, musieliśmy zabarykadować drzwi prowadzące do generatora na górze. Proszę, korzystajcie z niego oszczędnie, kończy nam się benzyna. Eee, ostatnio graliśmy koopa jako Marines yy, na Wietnamie. Znaczy na Wietnamie, na Pacyfiku, na wyspie Peleliu graliśmy koopa w Wajsie. <clears throat> I rodowiec miał miotacz ognia. No i dostał zadanie: idź spal to to i tam. I tylko słyszę nagle he, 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 i, i miotacz ognia w ruch. <laughs> Po prostu miał radochę, że ja pierdzielę. Trochę zjebałem. Myślałem, że one się tak nie pokryją. I użyłem ostrza. A trzeba mieć pełnego ostrza do otwierania drzwi, więc... A więcej naboi do strzelby, zawsze coś. Daj mi strzelbę, trzeba ją przeładować. Coś ciekawego tutaj będzie. Kurwa, mogłem ich obejść. Ja, że ja to nie zauważyłem. Dobra, na generator. Chusteczki. Czyżby to było folderowanie tutaj? No mogłem ich obejść, że ja pierdolę. No skąd miałem wiedzieć? Też mogłem ich obejść? No oczywiście, że tak. Coś tutaj ciekawego? Tu mogłem ich tylko spierdolić jakoś. Kurwa. Podjąłem złą drogę i teraz mam za to konsekwencje, że straciłem dwa naboje do... trzy naboje do strzelby, jeden do obrzyna, właśnie, obrzyn. Przeładowany, przeładowany. Pistolet, mała amunicji. Rewolwer, sześć pocisków. Przeładuj. To wszystko było przeładowane. Lapuła to... Nie, nie potrzebuję. Jaką lapułę, kurwa, dała mi ten pistolet i tyle.
Czekaj, Eli jeszcze patrzy, czy tu już czegoś nie ma. O, tabletki. Ja mam coś do, do użycia? Mogę, szybsze tworzenie przedmiotów. Nie, nie potrzebuję tego na razie. Celowałbym większe zdrowie, bo w sumie to by się przydało. Wszystko mam zrobione, tylko maksymalne zdrowie by się przydało jeszcze dodatkowo. Dobra, wszystko. Wszystko w tym pomieszczeniu. Ja chyba w ogóle dwóch, za trzech zabiłem to jeden strzałem ze strzelby, bo jeden spłonął, to wiadomo, i dwójka biegała. No. Kurwa, ja łuk miałem, ja pierdolę, zapomniałem.
A ty? Kim chciałeś zostać?
Eee, jak byłem chłopcem, marzyłem o karierze piosenkarza.
<laughs> Żartujesz.
Poważnie.
Zaśpiewaj coś.
E, nie.
No weź, nie będę się śmiać.
E, zapomnij.
Joel? Proszę.
Nie ma Eli, nie będę śpiewał. Ja nawet nie, ja nie potrafię śpiewać. Zawsze mnie brali do tych kurwa chórków jebanych do, do śpiewania na jakichś okazjach szkoły. Niby śpiewałem, bo niby potrafiłem, ale jednak ja osobiście mówię, że nie potrafię śpiewać zbytnio. Oczywiście tego, głaszczemy każdą ścianę. Kurwa, koniu! Tam! To jest nieintuicyjne chodzenie koniem. Patrzcie, to tam idź. Bo sobie myślisz, że on będzie się obracał tak jak ja chcę, wiecie. Ehm, tak jak ja patrzę, to nie jest skierowany w sensie, patrz, jak tam patrzę tam, to on będzie szedł tam, jak ja patrzę tam, to będzie szedł tam, czyli lepiej kamerą, kurwa, obracać. Coś tu jest ciekawego? Jakieś znajdźki, nie? Nic z tych rzeczy. Oczywiście liżanie każdej ściany, jak najlepiej, dobra.
O, to małpy?
Ta, całe stado.
Dziwne te małpy, dziwny shader mają. A mi kurwa zlagowało grę trochę. Takie okrwawione trochę były. Ja pierdolę, ile terenu do zwiedzenia. Dobra, lecimy, od... lecimy kurwa koniu. Metodyką prawej ściany.
Da się wejść. Kurwa, wysoko będę szedł? No nie pierdol, że tu nic nie ma, że tak se po prostu wszedłem, bo wszedłem. A nie, czekaj. Wiedziałem, że tak nie zostawisz. Apteczki będziemy dodawać więcej. Zwiększona efektywność udzielania pierwszej pomocy w warunkach polowych. Sterylizacja. Eee, tu, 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 tu. Jeśli nie masz możliwości umycia rąk i przemycia rany, odkaź ręce z, i ranę jodyną lub alkoholem. <clears throat> Usuń martwą tkankę wyjałowionymi narzędziami lub owiń dłonie wyjałowioną gazą bądź folią, aby ograniczyć skażenie rany. Opłucz ranę obficie czystą wodą. Wodę można wyjałowić, gotując ją przez piętnaście minut. Owiń ranę wyjałowionym bandażem przygotowanym lub zamoczonym z alkoholem. Bandaż należy starannie wysuszyć przed przyłożeniem do rany. Lepszą apteczkę. I więcej części. In loving memory. Smutne. Taki ołtarzyk sobie zrobili, ktoś tu spał. Było chyba jakieś pomieszczenie świetlików. Albo ogólnie. Znaczy plecaki wojskowe, więc... I wie. Amunicja do strzelby przyda się, tabletki się przydadzą. Dawaj mi strzelbę, trzeba przeładować. Kolejne części. Kolejne części. Nie są takie... Znaczy nie świecą się tak pojebane czasem. Czasem się świecą, czasem się nie świecą, ale dobra, wszystko jest wybrane stąd. Wiedziałem, że mi gro tak nie zostawisz. To jest ten sam pokój, nie? Tak, dobra. Ja mogę zeskoczyć stąd tak o, czy... Mogę.
Wskakuj na konia.
Zrób miejsce, nie skakuj na konia. Joel, kurwa, pojebało cię. Teraz gdzie mamy iść? Tam prowadzi droga. Jakaś, to tam nie pójdziemy. Pójdziemy tędy. Pójdziemy tu. Tam jest ten gmach, to wiem, gdzie tam iść, ale teraz na razie jeszcze Explore. Kurwa, explore.
Wiecie, mamy konika, trzeba się z tego konikiem wysługiwać. Co tu jest? Przejazd dalej. Na razie nie. Na razie to... My...
Ale to było super.
Nie widziałaś wcześniej małpy?
Pierwszy raz widzę małpę.
To jest wejście do kampusu. Znaczy na stadion raczej. No jak chuj, że tu nic nie ma. Ja pierdolę. Nawet znajdziek nie ma. No. Koniu.
Jedzie.
Bardziej nieintuicyjne sterowanie koniem, jakie widziałem. Już w Red Dead... No dobra, Red Dead jest o konia. Chociaż Red Dead dwójkę bym przeszedł też. Osobiście. Pan Rodriguez. Pewnie jakiś dyrektor lub inny rektor. <clears throat> Dobra, można jechać dalej.
Ja!
Nie powinniśmy już kogoś spotkać?
Hmm, może nie chcą się afiszować ze swoją obecnością tutaj.
Tak, może.
Może. Ale powinniśmy już kogoś spotkać. No nie żeby coś, już były posterunki po drodze opuszczone.
Hej, zobacz! Świetliki!
Gdzie?
Widzę.
Aha.
Dobrze, pierwszy znak obecności świetlików.
Dobra, spróbujmy otworzyć bramę.
A czekaj, a tam jeszcze droga była na prawo, ej, kurwa. Joel.
No jest. Ani drgnie.
Ja ją tak tu zostawiłem. <laughs> A zostań z koniem, no tak. Tabletki. Ja mam tabletek już. pięćdziesiąt. To jeszcze pięćdziesiąt do H P K. A szybko je zbieramy. Dużo części, jakby gra mnie kurwa na coś chciała przygotować. Już, nie, dobra. Bardziej mi się, bo jakby dawała mi pełno apteczek, kurwa, i amunicji. Co to jest? Mapa uniwersytetu. Mapa kampusu uniwersytetu. Na górze dostajemy tu pod dupie, musimy wzmocnić barykady. Na dole zbierają się tu zarażeni, trzeba zamknąć wejścia do stadionu i księgarni. Okej. Chyba robi się coraz ciemniej niestety. Ja nie chcę łazić po nocy, a muszę sobie poprawić. Ja się tak dzisiaj nie wyspałem, moi drodzy. Ty czekaj, co ja mam tu kurwa zrobić?
Jasne.
Jest kabelek, czyli iść za kablem, okej.
Uważaj na siebie.
Ty też.
Czyli solo misja, lecimy kurwa, lecimy. Nic nie słyszę, do góry wejdę, już nie wejdę. Coś jest? Nie. Ale mi zlagowało, o, ale kurwa zlagowało. Uniwerek. Ciekawe jakie kurwa Maryśki spotkamy. Patrzcie, co jaką, jaką figurkę zajebistą mówi. Ja pierdolę. Mata. Tak, pełno szmat tutaj oczywiście jedno możesz wziąć do, do apteczki stworzenia. Jakaś laska tu była. Ta. Kurwa anime główna. Nie, żebym miał coś do osób oglądających anime, po prostu nie lubię tego... <clears throat> tego rodzaju... Um, tego rodzaju filmów i serialów. Oglądałem tam Pokémon i Dragon Balla, ale tak to reszty nie, nie rozumiem, po prostu nie chce mi się yy, zagłębiać tak naprawdę. I notatnik chyba jakiś. osiemnastego stycznia. Dziewięć cholernych miesięcy czekania i wciąż niż. Ani słowa od nikogo. Znalazłem kilka puszek z żarciem na stołówce, ale to i tak za mało. Miałem wypadek przy wschodniej barykadzie, ale już jest wszystko w porządku. trzydziestego pierwszego stycznia. Zauważyłem grupkę tych stworów, jeden z nich wyglądał jak Heather. Może to była Heather, kurwa. Baterie się wyczerpują dziesiątego lutego, więc radia słuchają już tylko raz w nocy. Ja sobie odpuściłem po tym, co nadawano ostatnio, minęły trzy pieprzone miesiące, czemu ich to jeszcze obchodzi. dwudziestego piątego lutego. Cheryl wczoraj pa paliła. Powiedziała, że tego, nie, że tego potrzebuje, wkurzyła się, gdy wywaliłem jej działkę. Nie potrafi tego zrozumieć, musimy być cały czas pełni przytomni. Ktoś będzie musiał pójść do miasteczka po więcej zapasów, tym kimś pewnie będę ja. Czyli to...
Ciekawe, ile wytrzymaliście.
Właśnie, ciekawe ile żeście wytrzymali tutaj. Coś tu leżało? Nie, pokazuje mi drzwi po prostu, dobra. Też ktoś miał pokój, ktoś bogatszy i mądrzejszy, bo teleskop te sprawy, części. Kiedy pokoje tak połączone drzwiami? Że współlokator w sensie, że całego mieszkanka? O kurwa. Jak daje mi amunicję do tego, mam maksa już. Okej.
Tak kurwa cicho jest, to aż za cicho i niepokojąco. Nic nie ma. Cukier.
Cholera, zarodniki.
No i będą kurwa zarażeni. Klikacze. Trzy. Na dzień dobry. Purchlak. Pierdolisz? Nie, trzy klikacze. Cztery. Okej. Jak tu nie wchodzicie, to ja sobie od razu tutaj pyk, pyk, pyk. Przeszukam te szafeczki, nic nie ma, dobra. Zamknąłem zmywarkę po raz kolejny. Dobra, jak to wygląda? Jak wychodzicie? Tu jest jeden, tam chodzi drugi, tam chodzi trzeci. Mam ostrza, trzy, mam na, trzy ostrza, jedno użyte, dobra. Okej. Właśnie, cicho się trzeba poruszać przy nich. Się trochę zaciekawił, kurwa, niestety. Jak się ruszyłem. Jeszcze jeden się pojawił tam, widzę. Okej, nie mam całego też dnia. Słuchajcie, chciałem zapis gry. A minutę temu. Moi drodzy, tego luźnego odcinka możecie sobie wyobrazić to, że zaczniemy od tego momentu następny odcinek. Ja się cofnę od tego klikacza. Bezpieczne miejsce. Przejdziemy sobie. Moi drodzy, ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Będziemy widzieć się w następnym odcinku z The Last of Us. Ponieważ nie mam całego dnia niestety, żeby nagrywać filmy, a muszę zaraz wychodzić, więc ten odcinek będzie po prostu krótszy. Na razie, cześć i do widzenia.